Siemanko YouTube, dzień dobry, witam serdecznie. Słuchajcie, został równo tydzień do premiery Dawn of War 1 Definitive Edition. Tutaj dzięki Atari za podesłanie informacji, ponieważ wypuścili deweloperzy pierwszy devlog odnośnie właśnie tej edycji Warhammerowej. Jedziemy z koksem. Ja tego jeszcze oczywiście nie oglądałem. Co upichciliście?
I'm Ian Thompson. I'm an engine programmer, principal programmer.
Philip Boole, I'm the design director on Dawn of War Definitive Edition.
Siema, siema, chłopy.
Hi, my name is Roland Longpre. I'm a principal artist here at Relic Entertainment.
I'm Emily Hermstad, and on Dawn of War, I'm a UI UX artist.
Hey, hi, I'm Alan Dilks. I'm a 3D artist.
I have been a Warhammer fan for many, many years, going back to the late 80s.
My fandom probably started here at Relic Entertainment.
Kurde, późne lata 80.
I was on the original project. I didn't know much about it then, but working with people like Jay Wilson and Andy Lang, they made it very, very easy to fall in love with the universe.
Czekajcie, to jest ujęcie już z tamtej Definitive Edition.
Jay Wilson was full of energy.
Dobra, moment, bo tam wspomniał końcówki lat 80., coś takiego. Ja fanem, nie fanem, nie no jestem fanem, ale nie takim fanatycznym fanem, ale bardzo lubię Warhammera zarówno 40 tysięcy i tego Warhammera Fantasy. Z czego Warhammera 40 tysięcy właśnie to, no dobra, grałem pierwszym Warhammerem takim, jakaś strategia turowa była, już nie pamiętam, bardzo stara, ale jeszcze wtedy to mnie tak nie porwało. Warhammer 40 000 Chaos Gate to był mój enter point do świata Warhammera 40 000, ale z racji takiej, że ogólnie czasy były takie, że ciężko było takiego bitewniaka dostać. Ja tutaj przytoczę historię, że u mnie w szkole przyjechali, wiecie, rozłożyli ze sklepu figurki z Warhammera, mi się bardzo spodobały, stwierdziłem, że będę zbierał, zbierałem to sobie, nie pamiętam, w parę miesięcy, już jadę sobie do sklepu to kupić, do księgarni, okazuje się, że księgarnia została zlikwidowana i figurek sobie nie kupiłem. Więc takim punktem wejścia i taką rzeczywiście najlepszą grą z serii Warhammer 40 000, taką furtką dla mnie i dla wielu innych graczy był właśnie Warhammer 40 000 Dawn of War 1. Nie dość, że RTS, wtedy jeszcze RTS-y wiodły prym, był Warcraft 3, Dawn of War, StarCraft 1, Command and Conquer Red Alert 2, nie? Takie strategie były. I to był punkt wejścia. Dlatego też między innymi no czekam na tą wersję definitywną i poniekąd się nie mogę doczekać, nie?
Anything we worked on, he came over, got excited about, got us excited about it.
A już tydzień, już tylko tydzień został.
It definitely started working on the first Dawn of War game, just being thrown right into it and overwhelmed with how cool it was. And then, yeah, working on the games over the years, just, you become a fan.
No to prawda jest. No tak zajebista jest.
So I had a stage of having a Dark Eldar army, a Tyranid army, and a Space Marine army, <laughs> and models that I just wanted to paint.
Też chciałem swoich Space Marinów zrobić. Ale mi sklep usunęli.
They're so gorgeous.
I came to Relic at the end of 2005 to work on the project that became Dark Crusade. I believe I actually coined the term Dark Crusade. I worked on that as
Dobra, widzę potem, to jest ujęcie, to wszystko tutaj, co w tle leci aktualnie, to jest z tej wersji, jest nawet tutaj pre-release gameplay footage, czyli przedpremierowy, nie? Najprawdopodobniej wizualnie to się już nie zmieni, ale mogę się mylić. Bo to tak fajnie też zapauzowałem, widać, że ogień, widać tą kanciastość jeszcze. No, powiem to, wydaje mi się, że oni nie wykorzystali tego, czym ten Definitive Edition mógł być, bo mogli to, wydaje mi się, graficznie jeszcze bardziej podrasować. Jest to polepszone. Jest przede wszystkim, ma być przystosowane do współczesnych komputerów, wyższa rozdzielczość, wiecie, bez modów, wsparcie dla modów. I tutaj po tym budynku widać, że on jest ulepszony, nie?
a campaign designer and narrative designer.
Ale tutaj te strzały, jakbyście sobie chcieli porównać, na przykład, znaczy to też nie będzie fair porównanie, żeby do Company of Heroes 3 porównywać, bo abstrahując, co możecie sądzić, co ja sądzę o CoH 3, chociaż Company of Heroes 3 bardzo mi się podoba, szczególnie po tych poprawkach.
Crusade.
Jest bardzo bardziej arcade'owy, taki RTS w sumie, ale tamte bitwy wyglądają zajebiście. Po prostu jest ekstremalnie fajnie się nawet na to patrzy. W momencie, czy wygrywamy, czy przegrywamy, i tak satysfakcja jakby z gierki wydaje mi się, że jest, bo tamte bitwy, te wojny, te strzelanie oddziałów, te bombardowania całe wyglądają super. Mogliby tutaj też to trochę podrasować, no ale zobaczymy, jak wyjdzie, nie?
I worked on that as a campaign designer and narrative designer, and then went on to work on Dawn of Wars 2 and 3.
What has been really interesting about working on this project is revisiting code that I recognized from 20 years ago.
Ach, trójka nieszczęsna.
So I worked on Impossible Creatures.
Czyli to są ci sami ludzie, którzy pracowali przy jedynce. To jest w pewnym sensie niesamowite, że dokładnie, znaczy nie wiem, czy cała ekipa, nie wiem, czy cała ekipa devów, którzy robili jedynkę, pracuje nad tym Definitive Edition, ale ci, co zostali, to musi być zajebisty feeling też dla nich, nie? Bo oni stworzyli naprawdę, nie wiem, czy użycie słowa arcydzieło nie jest nadinterpretacją. Wydaje mi się, że nie.
What we built as part of the Impossible Creatures project then kind of turned into the basis of what Dawn of War was built on top of.
My role was the environment artist. So I built the maps, the textures, built all the models. I worked with the designers on layouts and things like that for the maps.
As a junior artist on the original Dawn of War, I mostly worked on the Space Marine tech tree buildings and some of the vehicles.
Getting to kind of dip back through the history to see what some of these early elements of gameplay that were established in the original game that kind of fed through
Każdą rasą się grało inaczej, nie? I raz ile? 9? Już z DLC-kami.
All the history and the iterations that we did for the successive versions.
It really felt like coming home. It was really nice to dive back into the content that brought me to Relic and that I helped build back in the day.
It's kind of great. I've been a fan forever.
Okej. O, ale fajnie zapauzowałem, nie? Nie zasłaniam chyba nawet kamerą. Lewa strona oryginalna wersja, prawa strona Definitive Edition. Cofnijmy sobie jeszcze parę klatek. O, oryginał, jaki teraz jest, widać, w sensie widać, tu jest mgła wojny i nie widać nic, tak? Jakby tego, co jest dalej. Jednostki też takie troszeczkę mniej szczegółowe.
Actually, probably most
Bziom. Widzimy tutaj zdecydowanie więcej, no i jednostki też mają bardziej zaostrzone te kontury i też kolory zostały bardziej tutaj nasycone, mi się wydaje.
of my career at Relic has been in the Warhammer universe. So I've participated in a lot of the projects, but coming back to the original game is pretty great.
<laughs> Jak to odbicie śmiesznie wyglądało.
It's so different. I mean, the industry has come so far, but it is very, very exciting to get back to sort of what we worked on way back when and think of ways to improve it.
No jest troszkę ta rozdzielczość podbita, no.
Coming back to the Dawn of War franchise after 20 years has been a trip. It's been a blast. Stuff comes flooding back that you thought
No na Nekronach oświetlenie chyba będzie najbardziej widoczne, nie? To zresztą no teraz tutaj też widać i wydaje mi się, że no <laughs> i tak Nekroni to będą jednostki, znaczy frakcja, na której będzie to najbardziej widoczne, że gramy w Definitive Edition, ale mogę się mylić. Z drugiej strony, czy tam trzeciej, już nawet ciężko jest mówić o wprowadzeniu jakichś takich bardziej widowiskowych starć, jak na przykład w Kochu, bo wtedy no Dawn of War 1 straciłby, mi się wydaje, swój klimat.
you'd completely forgotten, units you worked on, units other people worked on.
Ale i tak wydaje mi się, że mogliby to trochę bardziej podrasować.
The thing that surprised me the most going back to the original Dawn of War was how well the gameplay stood up.
No trzeba poczekać.
Coming back to the gameplay just still felt really good. The sink kills are still satisfying.
To prawda.
The armies are still as characterful and fun and engaging as ever. Conquering the planets in the campaigns was still satisfying. So that was just a real joy.
My role was environment art, so I'm back to that again.
O! Tutaj fajnie widać. Widać, że w większej rozdzielczości jest to i kamera jest dalej oddalona, więcej widać zdecydowanie. Ja w ramach mojej serii retrostrategii pokryłem właśnie odcinek z Dawn of War 1 na tej wersji, która jest bez modów. No i tam jednak no, to gra się fajnie, tylko no, czuć to, że chciałbyś tą kamerę dalej oddać, bo człowiek jest przyzwyczajony do tego, że może więcej po prostu widzieć też, nie? Żeby mieć jakby większe pole manewru na tym, co się dzieje na ekranie. Tutaj to wygląda no zdecydowanie lepiej. Te jednostki są też jakieś smuklejsze, mi się wydaje, bardziej takie wyraźne Nekronów, nie?
I took that chunk on, Alan took on the characters.
My role on the Dawn of War Definitive Edition as a 3D artist or principal artist has been working on the playable units, so cleaning up
O, to na tym Na tej piramidzie nekrońskiej widać to będzie najbardziej, patrzcie.
textures, cleaning up geometry.
A, nie pokazali.
My role is to help update from 2006 and sometimes 2004 a lot of our HUDs, icons,
Ty, user interface tutaj jest poprawiony. Nie no, spoko to jest. Tu może, ale lepiej wygląda. Nie no, lepiej wygląda zdecydowanie niż ten. Te jednostki są bardziej takie uszczegółowione.
front
Kurde, wygląda dobrze. Okej? Ale nadal gdzieś z tyłu głowy mam, że nie został w pełni wykorzystany potencjał graficzny, ale no poczekamy do premiery z werdyktem.
end and general 2D art that you see in the game.
We've had some really great opportunities to enhance the visuals and repackage the campaigns in ways that you can play them more easily. Part of it was making sure that this stayed true to the original content, that you would still feel the same thrills that you did playing it 20 years ago, that the people who've been modding the game and keeping it thriving for over a decade would still be able to do that with the Definitive Edition.
Nie no, jest więcej szczegółów ogólnie na całej mapie. Lepiej wygląda, no.
I also want to take the opportunity to thank the modding community. These are truly dedicated fans who loved Dawn of War, saw even more potential, and dove in to realize that potential. They've created some truly amazing things, and I can't wait for others to enjoy them.
I'm really wanting to make sure that it is the game that we made so many years ago, but with the extra kind of polish and clarity that comes with a modern gaming experience. There are so many things that we've learned to do better as we've made games over the decades. And so bringing those elements, but really trying to make sure that those are not erasing
Ale na przykład pole tutaj bitewne, ta mapka, to wydaje mi się, jakby nie było w ogóle poprawione, nie? W porównaniu do jednostek. I ciekawe, czy to zostanie jeszcze zmienione, czy to jest jakiś stary tutaj gameplay, czy nowy. Bo to troszkę wygląda dziwnie, mi się wydaje. Jak tak to jest zestawione.
the elements and qualities that were the magic that kind of put together that game when we originally made it.
Okej! Ale nadal jeden z lepszych trailerów, jakie kiedykolwiek powstały, to jest do Dawn of War 1, nie? I to zostało jeszcze i wygląda świetnie w tym w 4K nawet rozdzielczości. Co? Palce lizać. No kurde, fajnie, że będzie wsparcie dla modów, to wiadomo, że się propsuje i wyższa rozdzielczość. Zobaczymy. Został tydzień na 100% materiały z tego się pojawią. Nie wiem w jakiej ilości, ale na pewno to przetestuję, na pewno dam znać, co myślę o edycji definitywnej. Dzięki, w tym materiale to tyle. Jeżeli się podobało, kciuk, jeżeli nie, no to też kciuk, tylko w dół, jak podobało się to w górę. Komentarz dla zasięgu również mile widziany. I do usłyszenia w kolejnych materiałach z Definitive Edition i innych gier strategicznych. Na razie, cześć, elo, pa!